Cześć, witam was. Dzisiaj pokażę wam, co udało mi się kupić na targu staroci. Także lecimy. No tak, jeżeli chodzi o kadeta, no to tutaj mi przybył prędkościomierz. Oryginalny, Mera. Miałem w niego nie inwestować, w tego kadeta. Już więcej, tylko zbierać po prostu na zapłon C D I i na takie rzeczy, które mi udoskonalą po prostu go. Będzie mniej awaryjny, ale powiem wam, że się połakomiłem na taki licznik. Patrzcie, no nie była ziemia, porównajcie sobie z tym. No bo jeszcze jest, kurczę, różnica w wyglądzie, na pewno będzie lepiej raz wyglądał. Aż miło tak siąść i się przejechać, patrzcie jak miło się popatrzeć aż na niego. Licznik był sprawny, on od początku był sprawny, ale wiecie jak to jest, no. Co z tego, że był sprawny? Znaczy, kupiłem go jako sprawny, ale i tak w domu go rozebrałem, nasmarowałem wszystko, wyczyściłem, miał trochę tam rdzy, więc to wszystko popsikałem preparatem C X osiemdziesiąt. Powiem wam, że to jest lepszy od W D, taki preparat. Nie pokażę wam teraz, bo jest w domu, a ja jestem w tym naszym drewnianym domku, więc wam nie pokażę. Ale powiem wam, że naprawdę fajny preparat, smaruje, czyści, konserwuje, uruchamia za, za, yy, stojące silniki, także coś w tym jest. No i bardzo fajnie rdzę rozpuszcza. To było widać szczególnie w gaźniku, bo psiknąłem na śrubkę od powietrza. Właśnie to nie w tym gaźniku. Nie w tym. Mam w domu jeszcze dwa gaźniki takie stare. Jeden był zastany, to psiknąłem W D i normalnie cały śrubokręt był z takiej masy. Normalnie rdzę rozpuściło, także naprawdę polecam. No a wracając do tych łupów, właściwie do samego prędkościomierza. Prędkościomierz sprawny, pokazuje prędkość. Nie wiem, czy mi się uda to teraz pokazać. Postaram się. O, widzicie? Nie widać, kurczę. No, wskazówka się w, w każdym bądź razie rusza. No i w końcu będę miał prawidłowy pomiar prędkości. No prawdopodobnie prawidłowy, no. Na pewno to będzie bardziej wiarygodne niż na tym od Jawki, który miał klejoną wskazówkę, nie? Ten prędkościomierz to jest siedemdziesiąty czwarty rok, ten od Jawki. Tu gdzieś było. O, jedenasty siedemdziesiąt cztery, czyli jest z listopada. Ten też jest jedenasty, też z listopada, ale siedemdziesiątego ósmego roku. Także jest trochę młodszy, ale, ale to nie zmienia faktu, że będzie jeździł, nie? Te prędkościomierze Mera, one się dość często ponoć psuły, ale na razie działa, to niech se chodzi. Kilometry ma tu trochę już nabitych przez poprzedniego użytkownika. No ale...
Najwyżej sobie go wyzeruję i będę wiedział, ile ja jeżdżę, bo i tak nie wiem, jak ile ten kadet miał przebiegu i tak, więc co z tego, że będzie wyzerowany. A raczej go już nigdy nie sprzedam. Dobra, co dalej? Właściwie to jeszcze sobie kupiłem pływak do gaźnika, nie do tego gaźnika. To jest ten gaźnik w stu procentach sprawny. W domu mam jeszcze, jak tak jak mówiłem, te dwa i sobie zlepiłem taki jeden sprawny. Yy, za pływak dałem dziesięć złotych, więc nie tanio. A właśnie, ile dałem za licznik? Kurde, no naprawdę się muszę wam pochwalić. A za licznik dałem dwadzieścia złotych. Także sobie popatrzcie na O L X i na Allegro, ile to kosztuje. Także naprawdę fajny zakup. Nie jest w idealnym stanie, ale mi się podoba, nie? Najważniejsze, no ta ramka jest trochę tutaj pognieciona. Taka ten, ale jest ok. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o rower, rower se tu stoi, nic mu nie jest. Miałem se kupić odblask na tył, bo był ide-, ide-, idealny, jak ja potrzebuję. No ale w trochę w kiepskim stanie i cena też nie była fajna, więc zostawiłem go tam dla innych ludzi. No pedałów nie udało mi się kupić niestety, nie było takich, jak ja potrzebuję, więc to też nie, na razie zostaje. Muszą zostać te. No i to właściwie tyle. Pływak działa, no pływak dziesięć złotych, no to tak trochę nie tanio, ale... Ale jest najważniejsze, że jest sprawny, nie? No za pływak i za prędkościomierz dałem trzydzieści złotych, także nie jest to jakiś duży wydatek. Także co? Trzymajcie się i do następnego. Trzymajcie się. Cześć. W następnym filmie może będzie jazda.